Proszę Państwa, specjalnie dla Eurosportu Siem Reap, zawody smoczych łodzi. Po raz pierwszy taka transmisja premierowa. Tłumy ludzi zgromadziły się w miejscowości Siem Reap. Te smocze łodzie za chwilę zobaczymy. Teraz rozgrywają się finały. dwadzieścia łódek na starcie, a może więcej. Byłem w komisji sędziowskiej, dostałem listę startową, ale tam były niestety same robaczki. Ale tutaj tysiące ludzi i teraz dopingują. Płynie czerwona łódka. Czy oni prowadzą sześćset metrów na czas? Łódka smocza składa się z dwudziestu osób. Jest szlakowy, jest też bębnista. Teraz właśnie widzimy, to dziewczyny, to jest damska załoga i druga damska, a więc to jest finał kobiet. Finał kobiet najważniejszy. Czerwone prowadzą. To są reprezentacje poszczególnych wiosek, które znajdują się tutaj w okolicach Siem Reap. Rzeka nazywa się Siem Reap. Jesteśmy w Kambodży. To jest najważniejsze święto. Święto wody. Tysiące osób przyjeżdża tutaj do Siem Reap, aby dopingować swoje łodzie, które reprezentują poszczególne miejscowości. A więc to wszystko widzieliśmy. Dziękujemy za uwagę. Pozdrawiamy Siem Reap i życzymy samych sukcesów nie tylko na łodziach.